Hej, cześć, witajcie, z tej strony Majkel i gramy dalej w Amnesia Rebirth. O tak, właśnie, ostatnio skończyliśmy tutaj w jakichś to niby odkrywkach, wykopaliskach. No, dużo się nie myliłem ostatnio co do tego, że to są rzymsko, co? Rzymskie albo greckie budowle i posągi, bo to ich w sumie styl jest. Ja tu jeszcze się upewnię, czy wszystko przejrzałem, bo sobie nie ufam. Wany mnie z tym. Tu chyba wszystko przeczytaliśmy. Coś mi się kojarzy. Tu nic nie ma w skrzyni. Tak, ona jest w ciąży i skacze. Nie wiem, jakim cudem gra na to pozwala. O.
This is Richard's. He was here.
I don't care.
O!
Following her is insane. I won't. I won't. Richard, come back! Richard!
Wracaj, Richard! Jak mogłeś mnie zostawić?
They left us.
Jakim prawem?
Richard and Alex. I
Richard i Alex.
don't remember why.
Ja nie pamiętam dlaczego. No, masz problem.
Whew.
No, już uspokoiłaś dziecko?
Whew.
Ewidentnie 7. miesiąc. A więc co ostatnio się tu zadziało? Dolej tego. Tutaj mamy swoją kuleczkę. Dlaczego nie można tego przełożyć, czy coś? Jestem wysoce niezadowolony z tego. Tak, mamy to miejsce. To jest zrobione, to też. Można natychmiast rozpocząć wykopywanie bocznych tuneli i zburz rzymskie mury. Jeśli musisz, nie mają one znaczenia. Wszystko sprzed okresu rzymskiego zbadaj. No właśnie, rzymskiego. Jeśli znajdziesz więcej znaczeń takich jak chcę wiedzieć wszystkie zapiski, rzeźbienia lub znaki przypominające. Aha, to było ostatnio. Tutaj mamy Alice. No pięknie, rodzinka sobie śpi. No tu się krztusiła fasolką po bretońsku. W sumie fasolka z sosem pomidorowym, jeśli się nie mylę. No tutaj urodziny, no ręka w ciasto, no oczywiście jak inaczej.
Tutaj się chyba coś dusiła, coś było, że się chyba czymś zaczęła dusić, albo jakiś napad miała. Tutaj ją doktorek sprawdzał, tak. To się wszystko zgadza. Jeszcze wspomnienia. To jest odkryte, odkryte. Na razie wszystkie wspomnienia są. Zapalmy tu sobie, bo czemu by nie? O, potrzebujemy czegoś takiego, tak? No to jest niestety zużyte. Halo? Jest tam kto? Ktoś zapomniał o drzwiach. Tak. Część osób będzie wiedziała, że ja wykorzystuję mnóstwo tekstów z filmów, seriali. No huch, huch. Pić nie piłaś, to nie musisz chuchać. Nie no, te posągi są naprawdę dziwne w kształcie. Takie mocno wygięte do tyłu. To w ogóle kobieta jest. Nie. Tak, byliśmy tu. Tylko skąd ja wyszedłem? Chyba tutaj, z tej strony. Oczywiście. Już chwilę czasu nie grałem w tą grę. Nie pamiętam co i jak. O, ja coś... Dobrze, dobrze, będę pamiętał. I tu jest trzecia wajcha. A. To ciekawe. Coś zacięło? Chyba że to musi być kula włożona. Aha, a to jest zamknięte, czyli tak naprawdę ja tu nic nie mogę więcej zrobić. W sumie czekajcie, tu była jeszcze jedna wnęka. <laughs> Patrzcie, w ciąży i akrobatka. Tazzi potrafi wszystko. Niech mnie tylko coś zgasi te... Ja coś mogę z tym zrobić? Mogę zrzucić te wszystkie rzeczy, bo one mi tu ciążą. O, zapałeczki. W ogóle ile ja mam tych zapałek? 8 na 10.
Zapal to, to i to. Ciekawe drzwi. Co to jest? A, pędzelek. Ja tu mogę tak po prostu wejść? Rzeczywiście.
Oh, my heart.
Czyli co, ta ich córka była tak poważnie chora, że ona aż płacze? Poważna choroba? Nieuleczalna? Ciekawe, ciekawe. No, no. La, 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 da, ra. Dobrze, że tu niczego nie ma. Aha, tu jest zawalone. Widać, że tu się przedostała ta maź. Nic tu nie ma, niestety. Tylko ta maź... Nie wszystko jest martwa. Tak do końca widzę. Właśnie. Słyszałem, że...
Yasmin? Yes! Yes, hello, I'm here, I'm here. I'm trapped, I'm in a tomb.
You need to take care. I told you.
Doctor?
Mhm. Ty, doktorek, jak coś powiesz, to...
Damn. Well, I suppose at least they can't be far. But they might as well be on the moon.
Jasmina chciała pewnie ostrzec. Tylko ten zauważył Jasmine.
Unless we can get out of here.
Nie wiem, czy tu jest coś konkretnego, czy ja coś powinienem tu szukać. Odpocznij sobie, ciekawe kiedy. Do jasnej anielki. Oj. No wciągło pana, wciągło. No to mamy ustalanie kombinacji. Hurra. Wtedy mieliśmy prosto. Teraz? A skąd? Bo by było za łatwo.
Notateczka. Być może istniał kiedyś... Być może istniała kiedyś prawdziwa osoba o imieniu Tin Hinan, przywódczyni swojego ludu. Jeśli tak, prawdopodobnie została pochowana w grobowcu Tuaregów, wysoko nad nami. Istnieją inne, znacznie starsze historie, które zostały połączone z jej historią. Legendy o kobiecie w szarej szacie, bogini spacerującej po pustyni. Legendy o uzdrowicielu, legendy o cesarzowej. Myślę, że to starożytne wspomnienia tego, co naprawdę wydarzyło się w tym miejscu. No, ciekawe, ciekawe. Może ta cała bogini nikomu nic nie winna? Ludzie zaczęli w nią po prostu wierzyć. Schemat na ścianie, mapa, linie geometryczne, mapa gwiazd, pozycja w widmie radiowym, podobna do długości fal. Muszę zbadać wszystkie ścieżki. No, ciekawe, ciekawe. A co my tu mamy? O! No i to powinno być poprawne. Aha, tylko tu jest część uszkodzona. O, jeszcze teraz obraca. O! To jest tak. Płaczące oczko z otwartym oczkiem i ścieknącą mordką. Kielich z opłatkiem. Rybka na krzywej nodze stołu. Ja mam ciekawe te opisy, prawda? Rybka. Dziecko.
Oh. Whew.
Uch, uch, no uch, uch. Rybka. Tylko tu chyba nie mam wszystkiego. O. To jest teraz znacznie skomplikowane. No tu jest kielich i tu jest rybka. Wydaje mi się, że to jest to u góry, ale no jeżeli nie ma tego znaku, no to ja nie jestem nic chyba w stanie zrobić. To chyba będzie teraz trochę... Bo to są takie linie. Zobaczmy inne. Bo ja chyba tym ostatnim nie mogę przekręcić, co nie?
Czyżby te wszystkie musiały się zgadzać linie, czy jak to? Dobra, jak to teraz wygląda? No jest takie coś, jest. Tylko nie wiem, co tym osiągnę. Aha, niepoprawne.
Oh, no.
Dobra, ja chyba czaję. Linie muszą pasować do tego. To nie pasuje ta górna chyba. No kręćże tym. No zobaczmy to. Bo raczej ten pierwszy uśmiech to musi być. To. Jeszcze wtedy by to jedno trzeba by było przekręcić. Odsuń się trochę od tego. Kręć tym. Łap w rączkę i kręć. To chyba nie da nic. Nie, to nic nie da, bo to musi być całe połączone. Intuicja. Kielich, nie wiem, czy będę miał takie połączenie z kielichem. No niby. Ojć, maźnąłem sobie ten i teraz mam plamę na okularach. No bo z tym pierwszym nic nie zrobię, tam jest maź. Na pewno pierwsze musi być oczko uśmiech. Tak patrzę, co tu będzie najbardziej pasowało. Ciekawe, ciekawe. No obróć się. Ale ten tryb obracania jest dziwny.
No, trochę się tu będę musiał nagłówkować z tym. No, chwila. Dobra, mam. Też źle. To dobrze zrobiłem? Dobrze to zrobiłem. Ale nie trybi. To może się przejdziemy tam jeszcze w prawo, do góry? Może tam jest coś podane, tylko... Aha, to żeś mi podali. O, ja tu mogę przejść? Nie wiem, czy ja tu chcę. Jest tu jakaś pochodynka, cokolwiek. Co to za labirynt? Czy ja to mogę zapalić? Mogę. Dobra, zgaś. Powiedz, że coś tu jest. A jak nie, to tu się schowasz. Nie wiem, jak ty to zrobisz, ale... Może jakoś. Też nic nie ma. No dobra, zobaczmy, co tu jest. Mamy liścik. Pieśń kryształu musi być dostrojona tam, gdzie opadają fragmenty harmonii, a tam, gdzie jest klucz do krawędzi świata. Czystość witae musi być dokładna według z i według prawa, które kogoś tam. Odwołanie łańcuch pamięci może złamać krawędź. Niech krawędź harmonia nasienie i witae płyną, a brama będzie otwarta. Nasienie należy strzec, aby albo pustka nadzieję. Bardzo dziwnie to napisane. Pewnie tego nic nie mogę przeczytać, bo uszkodzone, no oczywiście. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych potworów ani nic tego typu. Serio nic tu... O! Richard? Nie, Leon de Vries. Ekspert górniczy, dokument Brytyjska Republika Południowej Afryki i będzie potrzebować wizy, podróż z Rand. Leon de Vries, chyba to, nie wiem, jak to się czyta do końca. Nadzorca górniczy polecony przez McFaddena i Westa. Pracował nad trzema projektami wydobywczymi Evander, Phoebe, dawny pracownik MNTW, W. Mówi, że nie zaprosił go na obiad, a lubi wszystkich, więc należy na niego uważać. Mówi, że nie zaprosiłby go na obiad, a lubi wszystkich, więc należy na niego uważać. Chce wybrać się na polowanie, gdy będziemy w Sudanie. Nie widzę problemu, jeśli nie będzie to kolidować z resztą. Dziwny jesteś. Oj.
Yeah, well, Leon. A real ray of sunshine, huh?
Gdzie? <laughs> Ja jestem genialny, prawda?
Shush, no.
Już lepiej. Nie przewalaj się, cicho.
Oh, that's heavy.
Nie przesadzaj. O! Jest słowo, które wydaje się oznaczać linię ścieżki lub falę. Wierzę, że odnosi się to do rzeźbień na ścianie z filarami. Muszą być wyrównane i musimy ustawić urządzenie sterujące, aby je dopasować. No właśnie się domyśliłem, że to potrzebuje mieć odpowiednie linie. Gębowe żniwa. Wypuszczone bydło ma nadzieję i fortyfikacje są esencją. Niech gębowe żniwa poszerzać wolności, a zbiory będą wzbogacone. Bez nadzieja nie ma strach. O, dzięki. No i mamy tutaj
The accession of Tihana.
wystąpienie Tihany. Z każdym kolejnym oddechem życie ulatywało z córki Atui.
Life leached out of the daughter of Atua with every breath.
Cesarzowa zdecydowała, że musi przeżyć, że ród musi trwać.
The Empress decreed she must live, that the line must continue.
Tymaku i ich zakon walczyli o utrzymanie w niej życia, gdy dryfowała na pograniczu poszukiwali.
Tamaku and their order fought to keep the life in her as she drifted in the borders. And they searched.
The blades to the parting of her spine.
Ostrza do oddzielenia jej kręgosłupa, ale jej łono nie pobudziło się.
But her womb would not quicken, and life ebbed, and the light in her eyes faded.
Życie odpłynęło, a światło w jej oczach zgasło, więc Temaku
So Tamaku stood before them, radiant with the light of the moons, and whole, the essence flowing through her.
stało się przed nim, promieniując światłem księżyców i cała esencja płynęła przez nią. A mimo to jej matka była.
Took up the orb from Atua's lifeless brow and called Tamaku to her, and a fierce light was in her eyes.
Zabrała kulę z martwego czoła Atui, wezwała do siebie Temaku, a w jej oczach płynęło dzikie światło. Tego dnia przybrała nowe imię i to był pierwszy dzień niekończących się rządów olśniewającej Tihany, która nie jest matką, a jednak jest matką nas wszystkich.
She took that day her new name, and that was the first day of the endless rule of resplendent Tihana, who is no mother, and yet is mother of us all.
Dziwna. Bardzo dziwne. To? Nie ma mnie.
Don't you worry.
Aha, zauważyłeś mnie, no pozdro. Biegnij. Kucaj. Jeny, aż mi się ręka trzęsła na klawiaturze. Okropne uczucie. Oh. Nie lubię tego uczucia. Już sobie poszedł ten gościu w Kibini Mater. Ja mam wrażenie, że powinienem to dalej odkrywać, ale już mam dosyć. Już mam dosyć. Oh. Dobrze mi się wydawało, że to muszą być połączone linie. Coś z tym mogę zrobić? Aha, nie mogę. No ale ewidentnie jest jeszcze jakiś problem. Niestety. Ja na teraz już kończę. Ja już nie chcę. <laughs> Ja już nie chcę, ja już mam dosyć. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, co chcecie, to róbcie. Gra, no, daje, daje, daje impetem strachu. Ja się z tego bardzo cieszę. Uff.
Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.